Dzień dobry, tu ja mówię. Robiło się strasznie wieśniacko, prawda? Ale to na Państwa życzenie. Część z Państwa prosiła, pokaż, jaki kupiłeś samochód. No to taki o kupiłem. Kupiłem samochód z czeskiego salonu, niemiecki. Sprzedał mi go Polak. Jeszcze nie zdążyłem popatrzeć, z której strony był bity. Stawiam na lewe drzwi pasażera. A ponieważ nie jestem znanym celebrytą, który udaje, że nie ma żadnych dochodów, a jeździ Land Roverem Discovery za 500 000 złotych, no to muszę Państwu powiedzieć, że wydałem na tego niemieckiego przechodzonego grata 35 tysięcy złotych. I jest to, proszę Państwa, tak zwane ostatnie ciele z obory, czyli wszystkie zaskórniaki, kasa na czarną godzinę. I jeszcze w dodatku dokonałem tego zakupu, proszę Państwa, za namową również starej. A to jest wręcz rzecz niewyobrażalna, ponieważ nie wiem, czy Państwu mówiłem, ale moja szanowna stara, małżonka ukochana, miłość mojego życia, to jest osobnik, który liczy każdy grosz i ogląda się 200 razy za siebie, zanim coś wyda, a już na pewno podchodzi do życia w taki sposób, że trzeba mieć właśnie zaskórniaki na czarną godzinę, bo różnie może być. Proszę Państwa, poważnie. Nie czuję się w żaden sposób usatysfakcjonowany tym zakupem. Powiem więcej, czuję się tak trochę zgwałcony, bo już naprawdę całkiem poważnie. Rozmawialiśmy z szanowną starą przez wiele miesięcy, patrząc na to, co się w Polsce dzieje. I to w wyniku tych rozmów podjęliśmy dramatyczną decyzję, że po prostu nie ma sensu trzymać pieniędzy na tak zwaną czarną godzinę, kiedy inflacja jest ponad 20%. I zastanawialiśmy się nad czymś, co można w te pieniądze ulokować, żeby był z tego jakiś pożytek. I padło na samochód nie dlatego, żeby było komfortowo i fantastycznie, tylko dlatego, że, proszę Państwa, jest to też dodatkowy koszt na tą małą firmę, którą prowadzimy. A po Nowym Ładzie tak nam dało w tyłek, zwłaszcza ze składką zdrowotną, już to kiedyś Państwu tłumaczyłem, to nie będę do tego wracał. No w każdym razie takie małe firmy, de facto jednoosobową, bo ta firma nawet nie jest jakąś sam spółką małżeńską, na nas dwoje zarejestrowana, tylko zarejestrowana wyłącznie na szanowną starą. No to jak płaciliśmy rok temu składkę zdrowotną, samą składkę zdrowotną, bo szanowna pracuje również w szkole i dlatego ta firma ma jakikolwiek sens i rację bytu, że unika te wszystkich płatności pełnych ZUS-owskich, co chyba w tej chwili jest 2000 i więcej.
No to sama składka zdrowotna teraz jest, proszę Państwa, grubo ponad 1000 zł, czyli potrafi być. To jest wszystko tam uzależnione od tych przeliczników. No to uznaliśmy, że jakikolwiek koszt to pozwoli nam uciec od tych wszystkich domiarów, które w tej chwili naprawdę, proszę Państwa, wyglądają tragicznie. I tak jak zawsze byłem zwolennikiem płacenia podatków w rozsądnych kwotach i odzwierciedlających w jakimś stopniu dochody. No, podatek to właściwie się płaci od przychodu. Tak teraz, proszę Państwa, no czuję się właśnie przymuszany do jakichś takich dziwnych decyzji, bo w żadnych innych okolicznościach jeszcze rok temu, już nie mówię 2 lata temu, ale nawet rok temu, w życiu byśmy nie zdecydowali na taki krok, aby się wycyckać do końca. Po to właśnie, żeby pochwalić się całej wsi jakimś autem. I tak siedzę, proszę Państwa, przed tym swoim świeżym zakupem i bardzo bardziej czuję gorzki niż słodki smak i to naprawdę, proszę Państwa, nie jest kokieteria. Wydaje mi się, że ja już nie dożyję w takich czasów. Nie wiem, czy moje dzieci, czy moje wnuki, moje dziecko, już też się zagalopowałem, moje wnuki, mam nadzieję, dożyją takich czasów, w których Polak rzeczywiście będzie mógł dokonać rozsądnego wyboru. Jak będzie potrzebował samochodu, to po prostu odwiedzi sklep z samochodami i tamten samochód nabędzie. Jeśli będzie chciał prowadzić działalność gospodarczą, prowadzić własną firmę, to nie będzie myślał o tym, w jaki sposób funkcjonować, żeby nie zostać z każdej strony okradzionym, ale będzie myślał o tym, jak tą firmę rozwijać, no i jak uczciwie płacić podatki, bo to też jest istotne, aby państwo funkcjonowało. Proszę Państwa, no dziwny to jest czas, no naprawdę podły czas. Ja nie wiem, czy ja się nie czuję gorzej z tym wszystkim, co się w tej chwili dzieje, z tymi zewsząd spadającymi na głowę finansami, niż czułem się w czasie całego tego również wykreowanego na siłę nieszczęścia. To znaczy nieszczęście było prawdziwe, tylko podstawy tego nieszczęścia były wykreowane na siłę.
I to jest taki spory dyskomfort, proszę Państwa, to mało powiedziane, spory dyskomfort, kiedy człowiek jest przymuszany do podejmowania decyzji w normalnych okolicznościach daleko stojących od racjonalizmu, no bo jeszcze raz, proszę Państwa, no jeśli ktoś rzeczywiście ciężkim jakimś wysiłkiem dorobił się jakichś tam oszczędności, a to w Polsce zawsze przebiega u większości z nas w taki sposób, że przez lata się gromadzi jakieś tam środki na tak zwaną czarną godzinę i nagle się okazuje, że w ciągu krótkiej chwili, to praktycznie działo się z miesiąca na miesiąc, no ktoś kładzie na tym łapę i to jeszcze w taki perfidny sposób, że te pieniądze teoretycznie w takiej samej kwocie widnieją na naszym koncie, czy są zagnieżdżone w naszych skarpetach, ale wiemy doskonale, że ich wartość z dnia na dzień spada i tak właściwie pracujemy na to, żeby utrzymać te wszystkie wskaźniki ekonomiczne i te wszystkie kretyńskie pomysły, które rzekomo miały być rewolucją, a doprowadziły do tego, że naprawdę najbardziej po tyłku dostają te małe firmy, bo wiem, że wiele firm ucieka właśnie w tworzenie jakichś sztucznych spółek, nawet księgowy gdzieś nam coś takiego podpowiadał, ale to w naszym przypadku po prostu nie ma sensu. No i skutkiem tego jest takie typowo polskie kombinowanie, ale to kombinowanie w dobrym tego słowa znaczeniu, czy wręcz trzeba nadać to dobre znaczenie temu słowu, żeby w jakiś sposób przetrwać i żeby nasze wysiłki no, nie spełzły na niczym, a już na pewno nie utonęły tych wszystkich fiskalnych idiotyzmach, jakie nas non-stop spotykają. Proszę Państwa, no możecie mi wierzyć, możecie mi nie wierzyć, możecie uznać, że gadam od rzeczy, że kokietuję i wymyślam jakieś głupoty i oryginalności na siłę. Z jednej strony siedzi typ na tle niemieckiej fury, a z drugiej strony płacze na tym, że musiał ją kupić. Ale proszę Państwa, no na tym właśnie polega cały ten paradoks i cały ten idiotyzm i cały ten, no dla mnie nieznośne ciśnienie, nieznośna presja podejmowania decyzji, które nie są naszymi decyzjami. Nie są naszymi, nie jest ani wynikiem naszych potrzeb, ani naszych marzeń, naszych pragnień, tylko jest właśnie poszukiwanie jakichś dziwnych kompromisów, które pozwolą normalnie albo w miarę normalnie funkcjonować. No to jest, proszę Państwa, ten zakup to bym nazwał takim zakupem defensywnym, obronnym. Obronnym przed tym, co nam fundują politycy, w jaki sposób nas traktują, w jaki sposób nam organizują to życie, no i w jaki sposób dokonują zamachu na naszą pracę, na naszą ciężką, ciężką pracę każdego z nas, który, bo to w Polsce tak było, jest i prawdopodobnie niedługo będzie, żeby naprawdę czegokolwiek się dorobić, to jest praktycznie wysiłek kilku pokoleń. No i do teraz, proszę Państwa, z tyłu głowy coś takiego, że właśnie jak przyjdzie ta czarna godzina, no to się tym czeskim Tiguanem w niemieckiej produkcji kupionym od Polaka nie najem, ani prawdopodobnie nie będzie to przedmiot łatwego zbytu, biorąc pod uwagę, że czasy się komplikują z dnia na dzień. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic. Patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. No chciałbym żyć chociaż rok, 2 albo 3 lata w jakiejś połowicznej normalności, gdzie tak, nagrywanie takich odcinków w polskiej chacie nie miałoby racji bytu. No. Ani nie miałoby sensu wychodzenie z jakimś wieśniactwem, czyli popatrzcie, ja sobie kupiłem samochód, no a przede wszystkim nie byłoby takiej potrzeby, aby ten, jak mówię, wymuszony zakup, przegadany przez wiele dni, bo to nie są proste sprawy. No, dla ludzi, którzy rzeczywiście dysponują odpowiednimi środkami, że i nie muszą stawać przed takimi dylematami jak większość Polaków, czy tu jeść obiad 3 razy w tygodniu, czy kupić samochód, to może nie są wielkie środki, ale myślę, że dla większości z nas to jest wydatek solidny i taki jeszcze wydatek czyszczący konto. To nie są normalne, no to nie jest normalny sposób funkcjonowania. No nie tak to wszystko, proszę Państwa, powinno wyglądać, dlatego z mojej strony tu naprawdę nie ma żadnej kreacji, nie ma żadnego udawania gorzko-słodkiego smaku, ale zdecydowanie jest mi bardziej gorzko niż słodko. No i jeszcze raz na koniec podkreślę. Mam 50 lat, to może jeszcze tak z 15 pociągnę, to z tego jakby mi tam dobry los dał jakiś rok normalności, to byłbym wdzięczny, ale obawiam się, że to jest takie marzenie ściętej głowy. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.